Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Board Games T V. Ja na imię mam Rafał. Jak widzicie, choinka u mnie już stoi, dzieci nie wytrzymały, musiały ubrać tą choinkę, więc już tutaj klimat świąteczny czuć. I mam nadzieję, że u Was też już ta atmosfera świąt się coraz bardziej rozkręca. No i oczywiście święta wiąże się z tym, że oczywiście mamy spotkania rodzinne, miłe pogaduszki, ale również i prezenty. I właśnie ten odcinek zapoczątkuje taką serię kilku odcinków, takich polecajek na prezent, jeżeli chodzi o gry planszowe. Będzie on podzielony na kilka grup docelowych. Na początku, czyli od tego odcinka zajmiemy się grami dla najmłodszych, więc nie przedłużając, zobaczcie, co dla Was przygotowałem. Dobrze, pierwszą propozycją e, będzie to gra z serii Touch It. Będziemy, mamy do dyspozycji tak naprawdę trzy, e, trzy części. Możemy sobie wybrać, która będzie dla nas lub dla naszego dziecka odpowiednia. Mamy zwierzątka, mamy Polskę, czyli takie grafiki związane z Polską, z, z popkulturą. Tutaj gracze mogą sobie wybrać. Zasady są dokładnie takie same, różnią się one się po prostu ilustracjami. E, na czym ta gra polega? Polega na tym, że gracze będą starali się odgadywać, jaka ilustracja znajduje się po drugiej stronie karty. Na kartach mamy rysunki. Z jednej strony mamy rysunki, które wskazują nam cztery jakieś, na przykład w tym wypadku zwierzątka, a z tyłu jest takim drukiem grubszym, wypukłym i gracze starają się poprzez zakrytą kartę i dotyk zgadnąć, które to z tych na przykład zwierzątek jest. Jeżeli się takiemu graczowi to uda, kartę zostawia, jeżeli nie, odkłada i tak sobie gramy. Prościutkie zasady, bardzo e, fajne, pięć minut zabawy, w dużym gronie możemy w to się bawić, więc i rodzice też chętnie będą w te grali. Ja bardzo chętnie tutaj do tej gry wracam i gram ze swoją, ze swoimi córkami. Jest dużo dobrej zabawy. Dodatkowo aspekt edukacyjny, taki dodatkowo aspekt też rozwojowy, bo mamy tutaj aspekt sensoryczny, czyli dotyk, więc naprawdę bardzo ciekawa gra. Gra jest tak od piątego roku życia, ale myślę, że już taki e, mądry czterolatek sobie tutaj poradzi. Także pierwszą propozycją pod choinkę dla, dla tych pociech będzie gra Touch It. Kolejną propozycją na świąteczny prezent dla tych najmłodszych graczy będzie to gra Alicja w Krainie Czarów od wydawnictwa Granna. Gra, w której gracze wcielają się w jedną z postać z bajki. Może to być Alicja, może być Kapelusznik czy Królik. I gracze starają się w taki sposób zarządzać swoją ręką. I tu już troszeczkę takie zasady wchodzą bardziej rozbudowane. Ale to nie są na takie zasady bardzo trudne, bo gra jest od szóstego roku życia. I mianowicie gracze nie, po prostu nie rzucając kośćmi, czyli mają większy wpływ na to, jak ta postać jego się poruszy, zagrywają karty y, ruchu i poruszają się o tyle pól, ile zagrają. Fajnym mykiem tej gry jest to, że te karty możemy zagrywać tylko i wyłącznie z lewej albo z prawej strony swojej ręki, nie ze środka, więc cały czas musimy mieć jakiś wybór. No i gracze starają się chodzić po, po planszy, po polach, po polach specjalnych, zbierać ciastka, które są punktami. No i oczywiście jak najwięcej tych ciasteczek zbierzemy, to wygrywamy grę. Naprawdę bardzo przyjemna, również szybka gra, bo w granicach dwudziestu minut się zmieścimy. Od dwóch do czterech graczy, bardzo przyjemne grafiki, więc my naprawdę, ja naprawdę polecam. Świetna zabawa, świetne wprowadzenie też takich młodszych graczy do świata planszówek. Zamiast rzucać kostką, sami będziemy mogli zdecydować tego, jak nasza postać się poruszy, czyli już takie myśli strategiczne będziemy wprowadzać naszym pociechom. Także Alicja w Krainie Czarów, ja polecam. Dobrze, trzecią moją propozycją na planszówkowy prezent dla najmłodszych graczy będzie to gra zręcznościowa, imprezowa gra Dodo. E, bardzo przysympatyczna gra, bardzo pięknie wykonana. E, bardzo ładnie zrobiona. Mamy wielką górę, gdzie na samym szczycie jest ptak Dodo, który znosi jajo i te jajo nieszczęśnie, nieszczęśliwie zaczyna spadać. Naszym zadaniem jest uratować to jajo poprzez budowanie kładek wokół tej góry, aby te jajo bezpiecznie mogło się stoczyć na samą dół tejże góry. E, bardzo przyjemna zabawa, e, mnóstwo emocji. Mm, Także jeżeli szukacie jakiejś takiej fajnej gry plansz, planszówki, która będzie pięknie wyglądała, robiła efekt, ale również będzie dobra zabawa, to Dodo jak najbardziej polecam. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda gra w pełnej krasie, czyli zasady, moja ocena tej gry, zapraszam, macie link w opisie do tej recenzji mojej. Gra jest od szóstego roku życia, gra trwa tak w granicach dziesięciu do piętnastu minut, w zależności jak te jajko nam szybko spada. Także szybciutka, fajna, emocjonująca gra dla dzieciaków. Także ja polecam. Ok, czwartą, przedostatnią propozycją, jeżeli chodzi o planszówki dla najmłodszych, będzie to gra Śledztwo w Muzeum. Jest to gra, która polega na tym, że gracze wcielają się w detektywów, starają się namierzyć przestępców, którzy okradli właśnie muzeum, czy mieli wspólników, czy może uciekli. Musimy cały czas zbadać poszlaki, obserwować, jak obstawiają inni gracze, także naprawdę bardzo przyjemna, również szybka gra, bo w granicach dwudziestu minut. Tak jak gra jest od ósmego roku życia, ale myślę, że spokojnie i siedmiolatkowie też sobie radę grają, dadzą radę w tą grę. Gra od dwóch do czterech graczy, naprawdę bardzo sympatyczna, bardzo ładnie wykonana dla fanów e, detektywów, ale i nie tylko, e, więc i również dorośli przy tej grze też będą się fajnie bawili. Także Śledztwo w Muzeum jest to nasza przedostatnia propozycja, jeżeli chodzi o Polecajkę na prezenty. Moi drodzy, ostatnią moją propozycją, jeżeli chodzi o prezenty dla najmłodszych, będzie to gra, która już jest troszeczkę dla takich starszych e, dzieciaczków, bo będzie to dziesięć plus. Będzie to gra Delisie Wielka Imprezka. Jest to gra, która już wprowadza dzieciaki w takie troszeczkę bardziej zaawansowane gracze, e, e, gry. Gra, która już troszeczkę dłużej trwa, bo już możemy w pełnym składzie zagrać w nią tak dookoło godzinki, więc już dłuższy czas musimy przy tym stole posiedzieć. Gra jest od trzech do sześciu graczy i gracze tutaj wcielają się w, cześć, w szefów delisiowych kurierów, czyli staramy się pozyskiwać jak najlepsze delisie, które będą dostarczały przeróżne potrawy, napoje, słodkości do, na różne imprezki. No i będziemy się o te tutaj delisie licytować. Starają, gracze będą starali się pozyskiwać jak najlepsze e, tutaj te kurierki. Będą starali się ścigać na czterech torach, e, tutaj poziomach, e, jeżeli chodzi o dostarczanie odpowiednich produktów. Także już tutaj jest więcej kombinowania, już ta gra wprowadza tych troszeczkę starszych dzieci do bardziej zaawansowanych e, rodzinnych takich e, tytułów, więc naprawdę jeżeli chcecie już pokazać coś innego, już pokazać jakieś ciekawe mechaniki w grze, które wymagają już takiego myślenia, kombinowania, licytowania się, troszeczkę blefu, no to tutaj delisie, pomimo takiej słodkości na rysunkach, będą już wprowadzać dzieciaki w takie nowocześniejsze planszówki. No, jak widzicie, no, graficznie to bardziej przemawia dla dziewczynek, więc gra będzie bardziej skierowana e, dziewczynkom, ale jeżeli chłopcy przymkną, przymkną, przymkną oko, to też tutaj będą, e, myślę, że fajnie się bawili. Także delisie to była nasza ostatnia propozycja, jeżeli chodzi o takie planszówkowe prezenty e, na ten rok. To też, też tak jakby jest moja taka topka, jeżeli chodzi o gier, które zostały wydane w tym roku, jeżeli chodzi o gry planszowe, które mogę z chęcią Wam polecić, żebyście nawet kupili nie tylko na święta, ale również też na inne okazje. Także dziękuję Wam serdecznie, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że się Wam to podobało. Kolejny odcinek już niebawem, w którym pokażę Wam gry rodzinne. Zapraszam Wam Was serdecznie.